Aaaa! Ej, czemu ja tak zawsze Don't Starve'a zaczynam?
Nie wiem.
A tak w ogóle to jest ze mną Snowman.
Senpai!
Senpai, notice me! Please! Jak widzicie, mam już Reign of Giants! Jest teraz update Giant Steps, czyli ślady, kroki giganta. No i tak, grałem sobie jedną grę. Zginąłem pierwszego dnia, jeszcze nie, nie była połowa chyba tego dnia. Bo zacząłem ścinać drew-, drewno to takie nowe i coś mnie zaczęło atakować po prostu. I jak obiecałem, zagramy sobie jedyną postacią, którą jeszcze nie grałem. Woodym. Nie poradzę sobie. To jest sezon trzy i pół, czyli testujemy sobie D L C, dopóki nie wyjdzie full wersja. Mam taką myśl, że możemy tak zrobić. Dopóki nie wyjdzie full wersja, to będziemy testować D L C po prostu na sezonie trzy i pół, a sezon czwarty i piąty wyjdzie dopiero jak już Don't, Don't Starve Reign of Giants będzie full wersja. Wow.
Już planujesz piąty?
Pewnie. Są dwie nowe postaci, więc jedna postać, jeden sezon. Tak myślę.
Mhm.
Aha, i Webera się jakoś inaczej odblokowuje, to trzeba zabić pająki, wtedy się zdobywa jego głowę, a raczej czaszkę. I tą czaszkę trzeba z-, schować do grobu. I co, czy coś dalej się robi, to nie wiem. Co on trzyma w ręce w ogóle? Jakąś zapalniczkę? Dobra, jesteśmy...
Trzeba zabić giganta.
Może. Reign of Giants. Piękne.
Candy Panda.
I mamy siekierkę. Ona gada do nas innym głosem. I patrzcie, jak szybko ścinamy. Om nom nom. My akurat drzewca nie musimy siewać przy okazji. Ta postać może być dobra na początek gry, kiedy będą chciały nas atakować te takie drzewa śmieszne. Więc cieszy mnie to. I nie potrzebujemy na początku flintów, ponieważ przetrwać pierwszą noc możemy bez nich. Tak samo jak i patyków. Potrzebny nam tylko będzie gras, ale patyki też sobie pozbieramy. Jak widzicie, ta siekiera jest niezniszczalna, więc bardzo fajna postać. I jest nam troszkę zimno, bo jest dziewiętnaście stopni Celsjusza? A, chyba tak.
Żebyś się nie zdziwił przypadkiem, że znowu zginiesz od jakiegoś drzewa.
Nie wiem czemu, ale cię słychać tak, jakbyś miał stary mikrofon. O, tu mamy kreta! Ludzie, kret!
Wiesz, wiesz czemu?
Nie.
Może dlatego, że mam.
A, wszystko jasne. Tego kreta nie załatwimy na razie, bo nie jestem pewien dokładnie, jak to się robi. Właśnie, co do tej wersji akurat możecie pisać mi bardzo dużo różnych porad, ponieważ ja nie jestem pewien, o co w tym chodzi.
Ja...
Tu widzimy zakopaną dziurkę. Czemu tam wyskoczyła czerwona pszczoła? Okej,
Będę ci pisał porady.
okay, możesz. Bo...
I umrzesz dosyć szybko.
Wiecie co zrobimy? Jak ta pszczoła tylko odejdzie, to tego go gublera będę chciał złapać.
<laughs> Boże.
A, czy ty tu wyjdziesz?
Na czacie, na czacie Riot Games ten komentują, kogo zbanować.
What? O, o! Aj, nie zdążyłem.
Ban
A chciałem zabić kreta. Dobra. Postawimy to tu. Może tu przyjdzie. Przyjdziesz? Czy już to nie działa w Reign of Giants? Chodź. Ziomek, jagody. Yeah, mamy mięso. To jest coś. Jak na razie nie wygląda to najgorzej. Chociaż...
Jakie bany były?
Słucham? A bo to L C S oglądasz, no tak. Znowu będą komentarze, że o lolu gadają za dużo.
Widla zbanowali.
Nie mów, bo będą komentarze złe.
Pierwszy raz. A tak to standardowo.
O, i są te drzewa, które się zmieniają, jak je uderzę, więc poczekamy. A może... O! Aj, za wolno, ale go chyba trachnąłem raz. Nie jestem do końca pewny.
Lulu.
No, Lulu teraz jest mocna. Ale nie gadamy o Lolu.
Trundle i
Manyga please. Dobra, rozwalimy to drzewko, zobaczymy, czy nie wylecą tamte. Bo chciałbym wam je pokazać, ale najwyżej uciekniemy przed nimi. Tylko tutaj jeszcze chciałbym zabrać... O, jest i flint, o, jest i jedzonko. Dobra, tutaj musimy pozbierać te rzeczy. Jak wygląda mapa? Jak na razie przyjaźnie.
ciekawe, kim będzie grał Candy Panda.
Ty, kutazie. Nie mów o lolu. Bo tu je Don't Starve.
Pig Timo, gość, gość się uwziął, Pig Timo.
A to ogląd... Dobra, nic nie mówię.
<laughs>
Bo chciałem się zapytać, czy oglądasz na Twitchu Polsk... na Eslu, czy na... na oficjalnym amerykańskim.
No oficjalnym.
Na czym?
No oficjalnym.
Mhm.
Ja nie oglądam.
Znaczy w sumie są mniejsze lagi na pewno. Na oficjalnym. Bo myślę, że już się zmienił. O, jest i deszcz! I widzicie, mokniemy niestety. A parasola sobie na razie nie zrobimy, ponieważ skór, skór świńskich nie mamy.
Nie, nie mów.
Czo?
Nie. A już myślałem.
Czy by nam się udało wyrobać wszystkie drewno? Całe drewno oczywiście, nie wszystkie.
Myślałem, że piknie Timo, Boże.
A co, ustawił go?
Co?
Ustawił go tak na chwilę?
No.
Trollolola.
Tak się ludzie ucieszyli.
Dobra, to sobie pozbieram trochę tych itemków, bo jednak się przydadzą.
Mają, mają tego A D carry, którego ty nie lubisz.
Twitcha?
No.
Po prostu nie umiem nim grać. Nie, że nie lubię.
Wybrany dwa razy na sto osiem. Zero wygranych.
Czy to mnie chroni przed deszczem chociaż troszkę? Raczej nie. Dobra, tutaj mamy jeszcze tą dziurwę. Ale nie mamy za dużo flinta, a przydałby się rozkopać tego patyka. Kamyka, nie... O! Gdzieś tam uderzył piorun. Bardzo mokniemy. To mnie martwi.
Notice me, senpai.
Senpai... O co ci chodzi z tym w ogóle? Skąd ty to wynalazł?
A nie wiem. Nie przyznaję.
Jak ja szybko moknę!
To to brzmiało dziwnie.
Dobra, jeszcze nie mam mokre, bo jak będziecie mieli napisane, że w rękach coś macie mokrego, to wam psychika będzie bardzo szybko spadać.
<laughs>
<laughs> Zamknij się.
Nawet nie wiem, jak to brzmi, jak tego słucham.
Wiem. O, uderzył gdzieś piorun. Zmieniłem się w tego. Pierwszej nocy. A, zabiłem! Czemu zmieniłem się pierwszej nocy w bobra? O, w sumie mam pomysł. Nie zmieniamy się w bobra więcej nigdy. O, mam pomysł! Jeszcze jeden. Au, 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 ziomki. Aha, on widzi w nocy. To też jest spoko. Dobra, zabijamy ich. Damy radę. My nie damy. Dobra. Tu sobie jakieś drewno jeszcze pozjadamy. Okej. Czemu się zmieniłem w bobra pierwszej nocy? To mnie dziwi. Dobra. Niestety bycie bobrem nie jest zbyt przyjemne, ponieważ później się budzimy z niskimi statystykami. Co jest nieciekawe naprawdę. Ale jesteśmy świetną kontrą na drzewca, ponieważ podchodzimy, uderzamy go tak, jeszcze się leczymy z każdym razem.
No, no, tak. Gdybyś tylko staty miał, kontry.
No, ale to jest taka prawda.
Za dużo rol, lola, tak lol.
Ta siekiera do nas mówi w ogóle, żebyśmy ją zabrali ze sobą. Tak, bo ta siekiera to Lucy chyba?
Take me, senpai!
Senpai notice me!
Take me.
Dobra, tu sobie powykopywałem wszystko i zaraz zobaczymy, czy się zmienię, bo mam jeszcze dwadzieścia pięć tego czegoś. Pa, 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 para, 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 pa, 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 pa. Ale muzyczka jest przy tym świetna.
Okej, tu jeszcze powykopujemy coś. Nie, tego drewna już nie chcę wykopywać.
No i
Mogliśmy rozgryźć <laughs> dziurę z królikiem nawet. No dobra, nie zmienię się koło czegoś, bo jeszcze spłonę. O, usnąłem, okej.
super.
Usnąłem i obudzę się dnia trzeciego, bo czemu nie? Oczywiście, aha, no dobra, psychika już mam na low. Boże, nienawidzę bobra. Ej, czemu mam już trzeci dzień, ja mam czarne króliki? Nie! Idziemy kwiatki zbierać, bo sensu nie ma takie życie. W ogóle, ej.
<laughs>
Czemu ty się tak cieszysz?
Podeślę ci później.
Dobra, to sobie zostawimy, nie wiem. Tu mamy miód i to bym chciał wziąć. Oj, psychikę jeszcze bardziej obniżmy, dobry pomysł. Dropaj. A, to jest ze mnie potrzebne też. No i w sumie tam były jakieś jeszcze pszczółko, kozo, nosy. A, to weźmiemy sobie już to. E, widzę, że Woody nie jest raczej do grania długich gier, chociaż ja nim nie ogarniam pewnie dlatego. I coś mi się wydaje, żeby, że raczej nim długo nie pogramy.
To będzie sezon trzy i dwa.
Nie, trzy i pół to jest cały sezon, nie, nieważne, niezależnie od postaci.
Mhm.
Mm, dobra, kwiatki, kwiatki, kwiatki. To jest jakiś kawałek zielonego terenu, tam jest dalej jakiś teren jeszcze. Aha, możemy przejść tam w sumie. Okej, ale zielony teren oznacza kwiatki, więc ojej, są kwiatuchy nasze. Szom. Tylko musimy teraz sobie popodnosić szybko tą psychikę. Nie, nie kop tych drzew. Drew. Nie kop tych drew. Tyry, ty, ty, ty. You're looking much better now. Dobra, jest, są jakieś tutaj rzeczy kamienno, coś kowate. Nie mam miejsca nawet na to, kurde. Dobra, może sobie zrobimy po prostu kill off. Okej. Coś jeszcze od... wywalimy, bo tutaj nam, myślę, że nie będą potrzebne na przykład... O, właśnie to. To sobie będę musiał zjeść, bo tak już się zaraz zepsuję. Miodek mi chyba psychiki nie poprawia na szybko.
Dobra, tam jest jeszcze jakiś kwiat. Tu jest również zejście do jaskiń, co na pewno nie będzie dobrym pomysłem teraz. You stupid motherfucker. Ale Jezu. Jedna przemiana w tego, jestem kilka dni później, nie wiem, co się dzieje i mam w ogóle mało H P jak jakiś dzikus. Dziki. Okej, mamy kamienie. O, są i lodowe kamienie. Najważniejsze złoto, dobra, gdzie złoto schowamy? Co by tu zjeść teraz? Szyszki nam niepotrzebne. Okej. Potrzebuję złota, ponieważ chciałbym sobie zrobić plecak gdzieś też. O Jezu, jakieś tutaj itemki są, dzida. Idź, jedź to, jedź to. Co on robi? O, fuck yeah. Nie wiem, jak to się udało, bo nawet nie musiałem... Kurczę, tu jest trochę za dużo tych kwiatków. Dobra, uciekamy w to miejsce. Będziemy sobie kopać w nocy. Tu jest wysoki ptak. To też nie jest najbezpieczniejsze, ale... Ale trudno. Kurczę, bardzo potrzebuję tej maszyny, ponieważ przydałby się mieć już... O, obudził się. Świetnie. A my go nie zabijemy na pewno. Mamy pół H P. Dobra, uciekamy stamtąd. I tak mamy już złota wystarczająco dużo, myślę.
Umrzesz.
O fuck. Dobra, zostawił mnie. Rozpalamy kolejne ognicho. Sensu tu osiedlać się nie ma, ale potrzebuję plecaka naprawdę, więc buduję ten Science Machine, zmarnuję złoto jedno. Mamy niby jakąś parasolkę, ale ona nam za wiele nie da. Gdzie mamy backpack? Plecak, plecak jest. O. Thermal Stone to jest ten nowy kamień chyba, żeby... No właśnie, to już nie jest heat stone, tylko thermal, on zmienia swoją temperaturę. Eee, namiot, co my tu mamy? Sistlintu, co? Siesta? Restore Sanity, jakaś pewnie rzecz śmieszna do jedzenia, taka jak te healing salwy. Dobra. Tu jakieś mamy ogniska, które nas oziębiają na lato.
Zaraz przyjdę.
Spoko. Tu raczej nic nowego nie widzę. Ej, czemu zgasło już to ognisko? Ha, jest po prostu... U, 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 u. Będzie problem. Trawa, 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 trawa. Jest, jest trawa. Teraz tam szybko musimy wrócić, rozpalić ognicho. Bo chciałbym być koło tego.
No, rozpal się gdzieś. Dobra, dorzucimy drewna. Niech się tutaj pali. I w jedzeniu co my tu mamy nowego? Mm, wiadro kupy. Tak mogę to nazwać. Iceboxa znamy. Alchemy Engine. Potrzebujemy teraz czegoś takiego. Co ja nie wiem, co to jest. Electrical Doodad. A wcześniej tego nie było potrzebne. Zmieniło się coś. Czekajcie. Dobra, jestem. Jestem strasznie mokry poza tym. No to znamy. Thermal Measure. To chyba są to do sprawdzania temperatury po prostu. Letni grot też znam. I to jest maszyna, która nam pomaga z... Zaraz zdejmiemy sobie te rzeczy, bo strasznie są mokre. Pewnie. No, plecak też muszę zdjąć w takim razie. Mm, dobra, fight. Coś ciekawego, nowego. Bumerang. Nie, tutaj też nie widzę nic nowego, tak jak na tą chwilę. To oczywiście znam. To jest tak samo wszystko mi znane. Uuu, o jest. To się robi ze złota i z ciosanych kamieni. No dobra. Fuck. Add wet fuel. Widzieliście to? Właśnie. Już teraz troszkę ciężej ze wszystkim. Nawet mamy mokre. Mokre paliwo możemy dokładać do ogniska i nie jest fajnie. Dobra. Reinhardt, o. Jakbyśmy mieli to, a to jest dosyć ciężko zdobyć na tą chwilę, ponieważ no możemy zginąć przy tym. Melon, Ice Cube to chyba raczej wiecie, o co chodzi. Ochładzamy się. Jest i płaszczyk jakiś tutaj ciekawy. Dobra. No co poradzę, zaraz zginiemy, bo po prostu to nie jest dla mnie. Z tego co widzę jak na razie. Ale wydaje mi się, że Science Machine się robi już ze złota dalej, no dobra. Jesteśmy strasznie moksi, psychika nam spada okropnie, jesteśmy martwi mniej więcej. Życie nie ma sensu tą postacią. O, jeszcze nam jest zimno, zajebiście. Okej. Nie wiem, kiedy te rzeczy wysną też za bardzo, ale przy okazji sobie przepalimy tutaj jakieś mięso.
Nyga.
Yo. Właśnie ginę, co tam?
Ginie.
Okej.
Dobra, ty mogę sobie trochę zdrowia podnieść, ale... Deszcz, przestań już padać, przestań. Stop, please.
Yeah.
Bo już mi spada niby to moknięcie.
Notice me, senpai!
O, jest, deszcz przestanie padać. Zaraz nam potrzeba dwóch diod do tego Alchemy Engine'a, tak? Czyli to są... Ile to było w takim razie, bo już nie pamiętam, chyba... Chyba cztery złota. To troszkę łatwiej w takim razie to zbudować, bo kamień i tak będziemy mieli. Dobra, to już sobie nie wykopiemy więcej, ale chciałbym... Wiem, że do mnie idziesz, ale... Odwal się. No. Ziomuś! Dobra, idę stąd, bo no, mi spokoju nie da. Także też...
Czu, czu.
Śmierć... Słyszysz to?
No.
Zajebiste. Śmierć mi tutaj też tak za bardzo nie będzie przeszkadzała, ponieważ to jest tylko testowanie. Raczej na Woodym już grać nie będę z tego co widzę, bo no... Chcę pościnać drewno, to umiruj. Więc postanowiłem teraz tak w mojej głowie na szybko, że następne odcinki będziemy już grać na przykład tymi postaciami, które były na poprzednim kanale, na, o którym pewnie nic nie wiecie. Więc zagramy sobie babkami i Walking Cane mam! I Wilsonem. Wilsonem myślę, że zagramy następną grę. A później kubitkami będziemy grać. Bo Wolfganga już widzieliśmy, kiedy jeszcze nie był tak znerfiony. No, no to tak będzie. Dobra, mamy Walking Cane. Tego normalnie mi się nigdy wam udało nie pokazać. Nie udało mi się wam pokazać. No, no taka składnia śmieszna. Więc teraz jestem dosyć szczęśliwy, że to mam, a przy okazji przy zwiedzaniu świata mi się to przyda. Pamiętajcie, jak wiecie coś o tym, to piszcie, bo no, średniawo. Brzydkie są te światy, tutaj tak po, taka mozaika to się nazywa, a już mówiłem o tym, że tak się to nazywa. A, ktoś dzwoni. A, sprężenia. Jezus, co to było? To twoje?
Co? Jak, co, gdzie, kiedy?
Sprężenia były.
Nie.
Tak.
Nie, nie moje.
Twoje.
Nie, nie przyznaję się do niczego.
Tu jakaś kałuża, w ogóle kałuża.
Nic, nic mi nie udowodnisz.
Ja nie udowodnię.
No.
Okej, masz rację. Aha, tu już byliśmy.
Wiem.
Tak. Tam iść nie chcemy, bo to jest ta mozaika, gdzie jest tak brzydko. To może pójdziemy sobie w lewo. Dobra, czy my mamy trawy? Już nie mamy trawy, a zaraz będzie noc znowu. Świetnie. Bardzo fajnie się gra tą postacią.
A. Ciekawe, czy jakbym miał niskie statystyki i zmienił się w bobra, to też bym miał później po przemianie jeszcze niższe, czy takie same jak... Czy mi się odnowiły do lepszych nawet, no to by było ciekawe. Wtedy bobr byłby nawet spoko, ale w takich skrajnych stosunkach z grą. Słyszę pająki, a właśnie w ten sposób można odblokować... Ło! Synek. Ja mam tu dzidę, tak? Nie wziąłem tej dzidy. Aaaa! Ale się go długo bije tym. No tak, i na tą głowę jest mała szansa, że się uda nam ją dropnąć. No, i nie udało się.
Ojej.
Mm. Smutaczek. Dobra, przynajmniej nie pada, nie? Zawsze coś. Tak.
No.
Zgadzam się z tobą.
To dobrze.
W stu procentach. Chodź, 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 chodź. Czemu czwartego dnia już są te wojownicze pająki skaczące?
Bo mogą.
Dobra, z nimi to ja szans nie mam, więc... Sio. Idźcie już sobie, ej. A teraz w sumie? O, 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 dobrze, dobrze. U, ja mam dziesięć H P. Dobra, to byłby koniec tego odcinka. <laughs> Przeżyliśmy cztery dni. O, i mamy kawałek do, do Wigfrid, czyli już się zbliżamy do sezonu piątego, który będzie dopiero jak wyjdzie tamta gra następna.
Wiesz, co ci powiem?
Co?
Że pogram sobie w to, co ci się jeszcze nie wrzuciło.
Okej. To ci... A nie, to nie wiedzą, bo to już jest odcinek na piątek, ten co teraz nagrywam. A w czwartek było to. A. Taka sytuacja.
Kurde.
Dobra, no to dzięki wam za oglądanie. To był Woody na nowym D L C i dziękuję jeszcze raz. Był ze mną Snowman. Pa, pa!
Siemanko.